Pokażę, jak zrobić sklep. Tak, sklep w Minecrafcie. Tam jest wioska. Właśnie znalazłem niedawno. O, tak, o. No. Dlaczego taki skin, a wcześniej inny, to już w jednym filmie tak było, no bo po prostu odinstalowałem aplikację. Tak, ogólnie. Ogólnie to będzie taki sklep, taki z takich bloków tego kwarcu. Raz, dwa, trzy, cztery. Zrobimy na 6 bloków. I 4. 3. Tak, tak. I teraz ja tak stawię. O. No. I teraz wystarczy tylko tak i tak. I tak. Mniej więcej to będzie wyglądać. I trochę coś to będę budował. Zrobię tak na 4, 5, 7, 8. Zrobię 6 na 6 na 12, gdzieś tak.
No i myślę, że tyle wystarczy. Tutaj raz, dwa, raz, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, tutaj sześć, tutaj drzwi. Tylko jakie? Myślę, że takie będą dobre. O. No tutaj damy takie i płytki naciskowe. O. Też żelazne. No. I tak, tutaj dam o takie. O, zanięłaś mi tu. No. I tutaj normalnie. No. I podłogę zrobię z tych o. Teraz ten dach. Dobrze, że jestem. Teraz dach zrobić tylko zostało. Pyk. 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 Jeszcze raz. Tak. No gdzieś tak to będzie wyglądać jeszcze tu. O. Raczej tych nie będziemy robić. Znaczy nie będę, nie? I tak się wchodzi. O. No. Jest sklep. Teraz zrobię podłogę.
Tak. Trochę będę tutaj robił i nie tego bloka. O, zapomniałam. Tutaj też takie. No. I z takich o zrobię podłogę. O, to są takie ładne. Takie. Lubię takie. <laughs> Tak. Nie wiem, z czego robić serię oprócz z Minecrafta, ale na razie to Minecraft, nie? Z czegoś bym jeszcze nagrywał oczywiście, ale nie wiem z czego. Oprócz no, tego Block Strike'a. <clears throat> I była ostatnia przerwa, wiem. Tak, nie wiem dlaczego w sumie, ale nadrabiam to. Można tak powiedzieć. Teraz. No. Tutaj sobie dam takie, o. Tylko ten sklep będzie polegał na tym, że się w sumie nie płaci, ale no, będzie kasa. Teraz spróbuję <laughs> zrobić kasę, ile mi się uda zrobić biurko. Dobra. Tutaj ten. Tego czy co? Może tak. O, tak będzie fajnie. Nie. Po prostu zrobimy o takie bloki. O, i tutaj jeszcze damy trapdoor. O, żeby można było wchodzić. Tutaj.
Jeszcze zrobię, kurczę, żeby było fajnie. Tak. O, tutaj kasę. Powiedzmy, że to będzie kasa. O, to tak nie. Tak się nie da. O. Powiedzmy, że to kasa. Kurde, guziki. O, tutaj guziki. Będą dobre. I teraz dyspensery. Jak wiecie. Wiecie co? W sumie można by to zrobić tak, żeby dropery były i dropery wyrzucały tam na hopery, potem hopery transportują i tutaj by wypadało przy wychodzeniu i tutaj trzeba jeszcze, że opłacę, jak ktoś tutaj będzie, to się wyrzuci. Ej, to ma sens. Ale to chyba trzeba będzie zrobić w następnym odcinku, tak to przerobić. Ale tak na razie to zrobimy taki prosty, dobry sposób. Takie czy takie? Może takie. Tutaj dropera, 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 dropera. Ej, a ja to źle zrobiłem, że tutaj jest ten. Tu nie ma. A dobra, co z tego? Ten. O, tutaj guzik, guzik, guzik. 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 I teraz, żeby było fajnie, jak ktoś chce, można zrobić tak. I na przykład, że się kupuje jabłko, że się kupuje chleba, że się kupuje takie ziemniaki ugotowane, ciastka i te. I dobra, niech będzie, że ten. I tak. Tak, o, że tutaj ciastka. Ciastka. No właśnie. O tak, pyk, pyk, pyk. I tutaj ziemniaki, jabłka.
Chleby i no, mięska. I tak teraz to uzupełnić. O, że ten i jak, nie wiem, czy widzicie, ale jak się tutaj co było, tutaj te, jak się klika, to tak wypada, że jakby to z tego wypada. O, jakbyś tak zrobił. Tutaj są chleby. Raczej tak. No. Te, tutaj jabłka. Mam teraz pomysł na koszyk. Fajny bardzo. A no kurczę, rzeczywiście bardzo fajny. Słuchajcie, bierzecie Minecraft with Hopper i teraz trzeba szyny. Te, o, tutaj będzie takie na wózki. O, i tutaj się wózki tak prowadzi. O. I jak się na przykład chce, oj, tego, o takiego, podchodzisz. Ech. Oj. Pff. Fail. Fail, co? O tak. To jest. No. To tyloma tymi wyrzuciło. Dlaczego, powiedzcie mi? Teraz to normalnie. Dziwne. Dobra, ale tak o. Ej, może ten hopper tak ciągnie? Od tego? Nie. Słuchajcie, tak. Nie wiem, jak to zrobić, ale ten wózek działa. Widzicie, kurczę?